Kurna, mieszadła nie opłukałem. Dobra. Opłuka się później. No i finito. Postawiłem startóweczki, niech sobie schną. Zapewne mógłbym już zacząć od tej ostatniej, którą stawiałem. Nie, to jest miękkie. Miękkie. Odbije pustaka i nie będzie trzymał, także nie ma co poganiać. Tutaj dupska dałem. Przecież na etapie tego murowania ja mogłem tak wymierzyć, żeby to mi wyszło dalej, ale to znowu bym musiał te węgiełki doklejać. I będę takie... No będę tak ćkał ten spadk cały, który mi zostaje, te wszystkie obrzyny. Tutaj akurat włożyłem takie cienkie, bo z obu stron dałem zaprawę, ale tu będę na cienką warstwówkę przyklejał. Z całego będę docinał, takiego klocka przyklejał, to będę obklejał i później po prostu to zezbroję, tak? <clears throat> To jest, tutaj dodałem po całości dupska. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Co drugi pustak, później pójdzie szpilka długa, na kotwę chemiczną wklejona. Nie ma łata, żeby to ruszyć. Tyle w temacie. Nawet nie zdążyłem nadproża wkleić. No ale jak się samemu robi, to tak jest. No i ta paletka mi tutaj, kurczę, będzie przeszkadzała, żeby sobie rusztowanie w środku ustawić, bo jakbym w środku ustawił rusztowanie, to bym od razu zapieprzał te ściany, że tak powiem, dookoła prawie, tak? Bym zasuwał. A tak, to tu postawię rusztowanie, postawię ten kawałek ściany, muszę je przestawić, tu już się nie zmieści, muszę je postawić tam, później muszę je postawić tu. Kurka, flak. Błąd przy rozstawianiu bloczków. Żebym miał paleciaka, to bym nią sobie jeździł, czy bym ją tam nawet pod ścianę pchnął i by mi nie przeszkadzała. A tak to co? Dupa. Chyba że gdzieś pożyczę paleciaka i ją przestawię. Przemyślę sprawę. Jak to ogarnę. Dobra. Wariant, na razie. Nie potrzebuje ktoś worków? Dobra, będą na śmieci. O, niby tak kurczę cieplutko w dzień, a w nocy było aż -5 przy gruncie. Z centymetr lodu jest.
No ale dobrze, że chociaż nie wieje, kurde, to jest już całkiem inaczej robota idzie, jak nie wieje. No, coś już naplątałeś. Coś już naplątałeś. Czemu to się tak stanęło? Zawsze co rano szło dobrze. Dobra, jest. <clears throat> I tak. I lecę dzisiaj z kilkoma warstwami. Co to złapało coś? Nie no, jest sztywno. Można atakować. Dalej. Także wyjmuję graty i wio. Weź no panie, zwilż tu porządnie. No ja nie mierzyłem, czy mi się zmieści tu z szerokości. O kurwa, nie zmieści się. 7 ma nadproże plus dwa zaprawy. Kurwa. O. Tyle się zmieści. Dobra. Trzeba było tu nadproże jeszcze wtaszczyć. Kurczę, te betoniaki to w cholerę ciężkie, te systemówki. O! Z gazobetonu to leciutkie jak piórko. A to ciężar skubany. Uff. No dobra, pakujemy zaprawkę. Motka nie masz. Starczy. Do góry. O. By mi ze ściany nie wystawało. Będzie bryndza.
Tu trochę za skąpo dałem, ale nie ma co tam rozpaczać. Pi razy oko. Chociaż na nim są takie kostropy, że ocie w mordę. Prawie idealnie. Tyle to ja stuknę kielenką. Zaraz rączka pęknie, będziesz miał stukanie kielenką. No jest gitara. Kurka wodna. Jedno nadproże jest. Wpadnie mi coś tam? Coś tam wpadnie. Później wchlapię tutaj. O. Od drugiej strony nie machnę, bo to wszystko na podłogę zleci. Dobra. Nie wystaje. Poza ścianę wystaje. Kutwa. Jego bolek. Nie no, bez młotka się nie obejdzie. Tamta strona się musi położyć. Dobra, tyle to jest kurcze. Koński paznokieć. Tu ładnie jest. Tadam! Pierwsze coś, co będzie wyglądało jak drzwi. No i miodzio. I cyk, i warstewka zrobiona.
Się zaprawki wrzuci. Pręcik zatopi. Jadę zaraz drugą. Czyli po dwie warstwy dokładam. I tak na każdym i dopiero się wracam z powrotem, żeby sobie to ściągło. Widzę, że na pierwszej warstwie jest jeszcze w miarę. To mogę polecieć jedną po drugiej. Tu kurczę strasznie mi staje, no ale do przodu, do przodu. Ojejku, zobaczę, czy ja dam radę ją przestawić trochę. Bo kurde się zamuruje, nie mogę wyjść. Tak. Zesrał się goły na rogu stodoły. O! Idzie. Coś tam idzie. O. Dobre parę centymetrów, żebym z niej zdjął jeszcze ze trzy warstwy. O, o kurde, żyłka pierdząca pójdzie. Wyjdę tędyk? Kurde, nie wyjdę. Bym wcześniej pomyślał, to bym na taki sposób ją przestawił, a tak to drążka nie wsadzę. Kurna się z murowaniem zaśpieszyłem. Nie przestawię. Ojejku. Nie, tam tyle co ja tu wsadzam, to jest mało. Kurwa, ten młotek. Tak. Możesz se poprzesuwać. Nie, człowieku. A. Skubana. O. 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 No. No coś idzie. Sposobem, panie. O. No. Tyle mi wystarczy, żebym mógł tu swobodnie przejść. O. Jak się zamuruje. Zdejmę jeszcze ze dwie warstwy. To podejrzewam, że pójdzie jak masło. Głupiego robota lubi. Dobra. Starczy na dzisiaj.
Już nie dokończę, bo już mi zaprawy nie starcza, nie będę urabiał, bo takie urabianie znowu później zostanie i tak. Kurwa, człowiek skończyć nie może. I tak ładnie dzisiaj pociągnąłem. Tak mi się wydaje. Oj, nadproże przemurowałem. Domurowałem ścianki. Tu tylko, kurczę, przecież tyle ścianki poleciałem. Tu 3 rzędy, tam 2. No, trochę ubyło. Jest ładnie. Zbierać graty. Zbierać graty i do domu. O rety. Widzimy się dnia następnego. Chociaż jutro też nie pogonię, bo pojadę rano, muszę jechać po zaprawę, po nadproża. Przywieźć, żebym już miał, bo to później takie doskakiwanie to jest kurczę na bieżąco, jak się robi, to się robi, a później znowu rusztowanie drugi raz trzeba ustawiać. Tu skoczę po nadproża, skoczę po zaprawę, już jadę później, siłą rzeczy 1,5 czy 2 godziny, to już roboty ucieknie z dnia, jakby nie patrzeć. Trudno. Nic na to nie poradzisz. Muszę się przenieść z tego winkla, bo teraz, żeby dociąć pustaki, muszę zalatowywać. Kurczę, sprzątnąć tu, wyjść na środek, na salon. Będzie najlepiej. Na razie.